Hmm. Bym zjadł coś.
Dobra, idę spać.
Hmm. Mam tylko to. Ej, mogę sobie chyba chleb zrobić.
Ale mam głodem wróci.
Crafting idę. Hmm. Gdzie to? O. Książeczka. Chleb. Jak to się robiło? Nie wiem. Chleb. Nie mogę. Super. Może sobie, muszę sobie jeszcze uzbierać. Dobra, wyjdę na dwór i zobaczę, co tam się dzieje. Ha, ha, co to? Mam złe przeczucia. Hej, Krzyś, chodź. Nie. Jakieś T N T. Szybko, musimy się tego pozbyć. Chodź. Halo. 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 Otwarte. Eee, halo. Krzyś. Halo. Gdzie ty jesteś? Halo.
Halo,
Halo. Co tu się dzieje?
co się dzieje? Czemu mnie budzisz o trzeciej w nocy?
Aha, ha, ha. Stare powiedzenie. Wiesz, co się dzieje? T N T jest zawalone w, w, w wiosce.
O!
Tu, patrz. Czekaj, chodź. Tu, patrz, widzisz? Chodź. Co ty robisz? A. Pieski. Współczuję. Patrz, tutaj jest dużo T N T. Musimy się tego pozbyć. Co? Jakieś diamenty? Co z tym chodzi?
Co to jest?
Co, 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 co? Jeśli nie przejdziecie parkura, wysadzę waszą wioskę.
Nie.
Co? O nie, ale się wkurzył.
A tu mamy odłożyć itemy chyba.
Ja nie mam żadnych itemów, to nie muszę.
Mam tylko mięsko. Mam.
Dobra, a on tu prowadzi T N T. O Jezu, dużo tego. Oj.
Możesz zniszczyć?
E, dobra. O, już Krzyś tutaj przychodzi. Tego parkura.
Ej, możesz zniszczyć, Tomek?
A, ej właśnie, bez sensu to jest. Czekaj. Aha, nie mogę, nie? Klikam, naparzam w myszkę, a nie mogę zepsuć, nie?
Nie przechodzę.
Super.
Kombinerki do rozbrojenia bomby nuklearnej.
O.
Kombinerki. Emeraldy.
Już idę.
osiemnaście emeraldów.
On! Takiego bana-, banalnego parkura nawet nie umiem przejść.
Tak, to już. Patrz.
O. Wow.
A tam jeszcze wszystko zabrałem.
Coś dostałeś oprócz tego?
Emeraldy.
O, fajnie. Co tu mamy?
Mogę zniszczyć redstone.
Kombinerki do rozbrojenia bomby. O. No rzeczywiście.
Mogę redstone ten.
E!
T N T.
Dobra, może, a może zniszczyć?
Mogę.
O, redstone widzę. O, dobra, niszczysz. Let's go. Niszczyłeś. No i fajnie. No, ja mogę tylko ten wagonik zniszczyć.
Możliwe, że wywali na chwilę serwer.
Zebrałem T N T.
Trzymaj.
Okazuje, że jest przeciążenie sto.
Hmm.
To zniszcz.
Nie wiem, może mi się przydać. Z tego co pamiętam, to miałem jakieś antyobron... jakieś do obrony T N T.
Zaraz zginiesz, kolego.
Dużo. O, Chris widzę go zabija. Zombie walone. Jestem bezbronny. Chłop rozwala go w kombinerkami. Tym zombie, ja mam dwa H P. O, no i fajnie. <gasps> Szmaragda dostaliśmy.
Nie?
O nie, przejść nie możemy.
Już mam walnąć. Tylko jedno.
Ale pech.
Ale pech.
Walnąć.
No nieźle. Nie moje itemki. Moje T N T.
O. To będzie na otwarte.
Gdzie to jesteś? O, widzę już wyrosło na mój chlebek. Ładnie. To jeszcze nie wyrosło. O, tu ładnie.
O, dobra, ja to przyniosę.
Ja tu zbieram od villagerów i chlebek robię. O, moje itemy. Patrz, mam pomysł, mam pomysł.
Nie, nie, nie!
Diamenty mamy za free.
Jasne!
O, diamenty. Fajnie. O, o, stary!
Trzymaj.
Aż tyle?
Masz.
Ja mam sześćdziesiąt dwa.
Masz.
Przerobiłeś. Dobra. Mamy free diamenty. Chociaż fajnie, gdyby to były szmaragdy, bo villagerowie bardziej lubią szmaragdy. Dobra. No, to odbudowywujesz tu ładnie. Dobra, ja idę sobie odłożyć itemki. O Jezu, co się tu działo. Zapraszam na, na chlebek do mnie, do mojego domu. Bo będę robić.
Ej, przeciążenie sto dwadzieścia osiem procent.
Enderman.
Czy wyłączyć serwer?
Czekaj, ja odłożę sobie item. No dobra, nie chcę mi się iść do magazynu. Tu sobie odłożę.
Muszę wyłączyć serwer.
Itemki. O, nie, tu miałem zapasy T N T wcześniej.
Muszę.
Gdzie one były?
Bo mi zlagowało.
Zapasy. Wagoniki chyba też miałem.
Ale zaraz będzie lagowało.
No nie, na dole było. Nie, dobra. Mm, diaksy.
Jak to ten zombie stron.
Skrzynka z diaksami będzie.
No, no i super. No i a te diamenty idealnie dziesięć do skrzyneczki innej. Dobra. Mam dość tych tutaj villagerów. Ah, no, dobra, umyję sobie rączki. O, no i tyle. A, miałem iść do kibla. A, ale może nie patrzcie, co?